Just couldn't keep away, huh? Can't say I blame you.
PopKulturonauci.
And here we go.
Be warned, it's intense.
What makes you think humanity is worth saving?
Ja uwielbiam tą markę. Czytałem właśnie, że serial Terminator Zero jest wreszcie takim powrotem do marki.
Mhm.
Wreszcie pokazuje coś dobrego w odróżnieniu od tych ostatnich filmów. Wizualnie, jeśli chodzi o animację, wygląda świetnie. Jest też odpowiednio brutalny jak na Terminatora, bo ta seria zawsze była brutalna.
I can't believe I'm doing this. Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice.
Będziemy rozmawiali o filmie, który też miał w zasadzie dopiero co premierę w
I need you to help me save my daughter. But how do I know that you're going to keep your word?
I swear on my dead mother's days, really.
kinie, o drugiej części filmu Ghost House.
Mhm.
Confronting the unknown, conquering your
I będziemy rozmawiać o dwóch grach.
Ghost House.
fears.
Tak, Ghost House,
There's nothing hard.
Czemu Ghost House, a nie Beetlejuice?
dokładnie tak. Tutaj jest co prawda jedna młoda aktorka, w większości jednak to jest ta sama ekipa, która robiła film w pierwszej części. Oczywiście tam
Aktorka młoda, owszem, ale już o ugruntowanej pozycji, prawda?
I've never seen that shit before in my life or afterlife.
z synem odkryliśmy niedawno taką grę, która się nazywa Boomerang Fu. Bumerang zasadniczo wraca do ręki. Każdy, kto kiedykolwiek tam używał, czy cokolwiek wie o bumerangu, to wie, że to jest jakby podstawowa zaleta bumeranga, że jak rzucasz, to on wraca ci do ręki.
Mhm. No myśmy mieli zabawkowe takie bumerangi plastikowe, ale nigdy nie wracał do ręki. To jakieś oszustwo.
To jest pod tytułem, słuchaj, Bopl Battle. Tutaj można grać online, można grać kanapowo, do 4 graczy. Moja córka już teraz nie chce grać w gry, ona żadnej nowej gry się nie chce uczyć. Ja powiedziałem, dobra, ale to sobie usiądź, a my sobie zagramy z synem w to Bopl Battle. Ona popatrzała, wiesz, jak jakieś dwie rundki zagraliśmy i poprosiła o pada.
Mhm.
Thank you all for coming to this special occasion, but right now we'd like a little privacy.